Cześć, witajcie! Dzisiaj szybko przechodzimy do sedna, czyli do gorącego tematu, z którym w zasadzie jesteśmy od początku istnienia naszego kanału, czyli relacji Afganistanu z krajami Azji Środkowej. Dzisiaj zastanowimy się, jak zdobycie władzy przez talibów w Afganistanie wpłynie na sytuację w całym regionie i szczególnie przyjrzymy się sytuacji w Tadżykistanie, Kirgistanie, Turkmenistanie i Uzbekistanie. Z analizy wyłączymy sobie Kazachstan, który jest nieco dalej od głównego teatru działań wojennych. Również przyglądniemy się sytuacji, jak zmiana władzy w Afganistanie wpłynie na globalny rynek narkotyków i jak niewinna roślina przęśl skrzypowata może przyprawić o ból głowy producentów amfetaminy. O tym będzie pod koniec naszego odcinka, więc zachęcam Was do pozostania i oczywiście subskrybowania kanału. Czy talibowie przekroczą granice krajów Azji Środkowej? To pytanie stawiają sobie niemal wszyscy mieszkańcy i oczywiście politycy tych krajów, ale również w Rosji, która ma żywotne interesy w tym regionie. Oczywiście ze strony talibów padają zapewnienia: nie, nie będziemy przekraczać waszych granic, nie będziemy naruszać waszej suwerenności, zostajemy w Afganistanie, zależy nam na budowaniu bezpieczeństwa i porządku. To oczywiście zapewnienia, które mogą być nieaktualne nawet już za kilka tygodni, ale przyjmijmy, że rzeczywiście tak jest, uwierzmy talibom i te kraje nie muszą się obawiać z ich strony bezpośredniej agresji. No właśnie, bezpośredniej, bo czy są bezpieczne? Właśnie nie. Spójrzcie, co dzieje się obecnie w Afganistanie. Jak pewnie słyszeliście z wielu doniesień medialnych, otwarto więzienia, w których przebywali dotąd byli bojownicy Państwa Islamskiego, a również Al-Kaidy. Wielu z nich ma obywatelstwo republik środkowoazjatyckich. Taliban podkreśla, że będzie walczył z terroryzmem i będzie chciał zapewnić bezpieczeństwo i stabilność w swoim kraju. Co to oznacza? Oznacza to zapewne to, że duża część z tych osób prędzej czy później trafi na tereny czy to Tadżykistanu, czy to Uzbekistanu. Która z republik jest najbardziej zagrożona ekstremizmem islamskim? Przejdźmy na początku do Tadżykistanu. Tadżykistan dysponuje siłami zbrojnymi o liczebności szesnaście i pół tysiąca żołnierzy, ale w skład tej liczby należy również włączyć Straż Graniczną. Dodatkowo na terenie Tadżykistanu znajduje się dwieście pierwsza baza rosyjska o liczebności siedmiu tysięcy żołnierzy. Wydaje się więc, że obecność rosyjskich wojsk na terenie Tadżykistanu skutecznie powinna odstraszać potencjalnych agresorów. I jeśli spojrzymy na mapę, czyli też na granicę tadżycko-afgańską, Zobaczymy, że duża jej część przebiega na linii rzeki Pandż. Tam głównie koncentruje się uwaga zarówno wojsk rosyjskich, jak i tadżyckich. Tam również prowadzona jest większość ćwiczeń, które organizowane są w ramach organizacji Układu o Bezpieczeństwie Zbiorowym, więc wydaje się, że sprawa granicy, jej ochrony przed wejściem zorganizowanych wojsk jest dosyć dobrze zabezpieczona. Ale czy Rosjanie i Tadżycy poradzą sobie z potencjalnymi ekstremistami? Historia pokazuje, że nie do końca. Zwróćcie uwagę na tereny Górskiego Badachszanu, czyli wschodniej prowincji Tadżykistanu, w której znajduje się autonomiczny obwód Górskiego Badachszanu. To właśnie przez te tereny w latach dziewięćdziesiątych i na początku dwutysięcznych z Afganistanu przebiegał główny szlak przerzutu ekstremistów do Kotliny Fergańskiej i na południe Kirgistanu. Sytuacja oczywiście może się powtórzyć wraz z większą destabilizacją w Afganistanie. Jest kolejny też czynnik. Sytuacja polityczna i wewnętrzna w Tadżykistanie. Jak może słyszeliście, od lat Tadżykistanem rządzi Emomali Rahmon, sprawuje rządy autorytarne. Natomiast w Tadżykistanie wcześniej istniała silna islamska opozycja, zarówno demokratyczna, jak i antydemokratyczna. Musicie mieć też na uwadze, że w latach dziewięćdziesiątych w Tadżykistanie toczyła się wojna domowa pomiędzy siłami rządowymi i islamskimi, które również były powiązane z Tadżykami w Afganistanie. O ile islamska opozycja demokratyczna jest raczej wrogo nastawiona do talibów, to mamy również wielu byłych funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa Tadżykistanu, czy też tadżyckich żołnierzy, którzy zasilili szeregi Talibanu. I to właśnie oni zajmują się ochroną tadżycko-afgańskiej granicy, oczywiście na zlecenie Afganistanu, w ramach organizacji Ansarullah. Ich obecność w szeregach talibów, ale również obecność innych Tadżyków w grupach ekstremistycznych może prowadzić do wzniecania nowych konfliktów politycznych, ale również wojskowych na terenie Tadżykistanu i odnowienia walki o władzę. Sprzyja temu oczywiście słaba sytuacja gospodarcza i starzejący się Emomali Rahmon. A do tego dołożymy sympatię Tadżyków z Tadżykistanu do swoich pobratymców z Afganistanu, którzy, jak słyszymy, podjęli walkę i budują ruch oporu przeciwko talibom. Robi się naprawdę poważny bigos i skomplikowana sytuacja, która nawet bez bezpośredniej agresji talibów może doprowadzić do pewnego wybuchu. Pokrótce wiemy, jakie zagrożenia mogą czyhać na Tadżykistan. Przenieśmy się więc do sąsiedniego Kirgistanu.
Kirgistan nie posiada wspólnej granicy z Afganistanem, więc wydawałoby się, że teoretycznie nie powinien mieć problemu. No właśnie. Teoretycznie, bo przez wspomniany górski Badachszan często były przerzucane grupy ekstremistów do Kotliny Fergańskiej, która również jest położona na terenie Kirgistanu. To właśnie oni byli odpowiedzialni za tak zwane kryzysy batkeńskie, czyli lokalne powstania w obwodzie Batken w południowym Kirgistanie, które miały miejsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym i dwutysięcznym roku. Również ich używano w trakcie walk etnicznych, między innymi w Oszu w dwa tysiące dziesiątym roku. Sytuację Kirgistanu dodatkowo komplikuje niestabilność władzy politycznej. Słyszeliście może o rewolucji w Kirgistanie, która miała miejsce w październiku ubiegłego roku, w wyniku której wyłonił się nowy lider polityczny Sadyr Żaparow, który został prezydentem tego kraju. Doprowadził on również do zmiany ustroju z republiki parlamentarnej na prezydencką. Pomimo że wszystko działo się w referendum, to jednak Żaparow ma wciąż wielu wrogów i przeciwników. I uwaga, w październiku tego roku znów zbliżają się w Kirgistanie wybory. A jak wiemy z historii, wyborom w Kirgistanie niemal zawsze towarzyszą protesty i zamieszki. To również może być dobry moment do wykorzystania doświadczonych w walkach ekstremistów z obywatelstwem kirgiskim, którzy właśnie wyszli z więzień w Afganistanie. Sytuację komplikuje fakt, że Kirgistanem od lat rządzą podziały klanowe ogniskujące się w podziale geograficznym północ-południe. Niedawno umarła szara eminencja południa Utien Sadykow, który niepodzielnie, nieoficjalnie rządził południem od czasu upadku Związku Radzieckiego. Nie zostawił po sobie bezpośredniego następcy i teraz toczy się walka o palmę pierwszeństwa. Na razie jest to obszar biznesowo-polityczny i nie przechodzi oczywiście w działania zbrojne. Natomiast musimy też pamiętać, że walka polityczna w Kirgistanie często powiązana jest z walką o wpływy na rynku narkotykowym. Kirgistan to duży producent marihuany, to również duży szlak tranzytowy afgańskiej heroiny do Rosji i krajów Unii Europejskiej. O tym wątku mówiliśmy szerzej rok temu w odcinku Jak afgańska heroina infekuje Kirgistan. Aby jeszcze bardziej skomplikować sytuację tego kraju, musimy spojrzeć na relacje etniczne i stosunki Kirgistanu z Tadżykistanem. Do tej pory, od czasu Związku Radzieckiego, Kirgistan i Tadżykistan nie mają podzielonej granicy. Jeżeli spojrzycie sobie dokładnie na jej przebieg, to zobaczycie, że na terenie Kirgistanu znajdują się również enklawy tadżyckie, oczywiście również uzbeckie, ale z Uzbekami już są dogadani. Natomiast konflikt z Tadżykami o delimitację i demarkację granicy często prowadzi również do otwartych walk. Tak było w kwietniu, tak było w lipcu, było w sierpniu. Wśród Kirgizów istnieją przypuszczenia, że po stronie tadżyckiej w kwietniu brali udział właśnie islamscy ekstremiści. Widzicie więc, że nawet w ostatnich miesiącach mamy przykłady, jak można wykorzystywać islamskich radykałów i doświadczonych w bojach ekstremistów w innych krajach Azji Środkowej. Ale lećmy dalej. Przejdźmy do Uzbekistanu. Uzbekistan ze wszystkich omawianych krajów wydaje się najlepiej przygotowany do wspomnianych zagrożeń. Między innymi z tego powodu, że granica uzbecko-afgańska jest jedną z najlepiej strzeżonych nie tylko w Azji Środkowej. Drugi powód to silna armia uzbecka. Natomiast czy Uzbekistan również może się czuć bezpieczny w obliczu sytuacji w Afganistanie? Niezupełnie. Sprawę komplikuje między innymi mniejszość uzbecka, która zamieszkuje Afganistan. Zwyczajowo Taszkent utrzymywał bardzo dobre relacje z zamieszkującą północ Afganistanu mniejszością uzbecką, której nieoficjalnym przywódcą był marszałek Abdul Rashid Dostum. Ten właśnie emigrował albo uciekł do Uzbekistanu razem ze swoim najbliższym otoczeniem, a historia pokazuje, że już kilkakrotnie uciekał z północy Afganistanu przed talibami, potem by wrócić i znów odzyskać kontrolę nad swoją ojcowizną. Uzbekistan oficjalnie nie komentuje, gdzie znajduje się Dostum, jak wyglądają i relacje rządu z tym politykiem i afgańskim wojskowym, oraz też jeszcze nie wystąpił z oficjalną deklaracją, jak będzie układał sobie stosunki z talibami, ale doskonale wiemy, że od kilku lat podtrzymują nieoficjalne kontakty z Taszkentem. Realnym zagrożeniem dla Uzbekistanu jest rosnący radykalizm islamski, który koncentruje się w Kotlinie Fergańskiej. Przecież stamtąd wywodzą się legendarni przywódcy organizacji Islamski Ruch Uzbekistanu, Dżuma Namangani czy Tahir Juldaszew. Natomiast jeśli porównamy sytuację Uzbekistanu do Kirgistanu i Tadżykistanu, to oczywiście ich sytuacja wygląda na w miarę stabilną i te ryzyka związane z Afganistanem nie są aż tak duże.
Ale nie można tego powiedzieć o najbardziej tajemniczej Republice Środkowoazjatyckiej, czyli Turkmenistanie. Dlaczego tajemnicza? Ano dlatego, że przez dyktaturę, która panuje w Turkmenistanie, a której poziom jest naprawdę porównywalny może do tego, co dzieje się w Korei Północnej, nie otrzymujemy zbyt wiele informacji o tym, co dzieje się faktycznie w kraju. To, co wiemy, to olbrzymia zapaść gospodarcza, kolejki oraz deficyt podstawowych produktów żywnościowych. Tworzy to niesamowicie podatny grunt do niezadowolenia społecznego i podatny grunt na radykalne idee islamskie, które oprócz idei przynoszą też pieniądze. Na to musimy nałożyć słabość turkmeńskiej armii i jej niskie morale oraz najsłabiej chronioną granicę w Azji Środkowej, czyli granicę pomiędzy Turkmenistanem i Afganistanem. To pustynny teren, który w ostatnich latach wielokrotnie był prawdziwą strefą buforową pomiędzy siłami rządowymi afgańskimi a ekstremistami islamskimi. Zdarzało się, że ekstremiści islamscy atakowali afgańskie siły rządowe właśnie z terenu Turkmenistanu. No to trochę chyba mówi o szczelności tej granicy. Analizując bezpieczeństwo krajów Azji Środkowej, musimy pamiętać, że są to również kraje tranzytowe, strategiczne na szlaku przerzutu narkotyków z Afganistanu. Bo jednym z największych dóbr gospodarczych Afganistanu jest przecież produkcja opium. Pola makowe, z których produkuje się opium, a z którego następnie produkowana jest heroina. Jaki jest stosunek talibów do narkotyków? Oficjalnie już zapowiedzieli. Nie wolno uprawiać pól makowych i nie wolno produkować opium. No rzecz oczywista. Wierzący muzułmanie nie mogą zażywać narkotyków. Ale jest to tylko deklaracja dla społeczności międzynarodowej, bo przecież widzieliśmy, jak wyglądała sytuacja chociażby w latach dziewięćdziesiątych w Afganistanie, kiedy rządzili talibowie. Był jeden rok, w którym uprawy pól makowych spadły i talibowie przeprowadzili to tylko dlatego, aby uzyskać programy pomocowe od O N Z-u. Więc ta polityka również skierowana jest dla społeczności międzynarodowej, żeby ona usłyszała: słuchajcie, zmieniliśmy się, będziemy gwarantować bezpieczeństwo w tym kraju, będziemy walczyć z tranzytem narkotyków, więc powinniście postawić na nas. W rzeczywistości talibowie nie zrezygnują z uprawy maku, a wręcz przeciwnie, te działania, o których wspomniałem, stworzą ich swoisty monopol. To oczywiście stoi w kontrze do wpływów innych baronów narkotykowych, którzy do tej pory kontrolowali sytuację w Afganistanie. Wejście talibów na rynek narkotykowy w Afganistanie może mieć wpływ też na małe, nowe rozdanie na szlakach przerzutowych w innych krajach Azji Środkowej, co również może prowadzić do konfliktów.
Mówiąc o rynku narkotyków w Afganistanie, musimy zwrócić uwagę jeszcze na jeden aspekt, a konkretnie na jedną roślinę. Talibowie, którzy wcześniej koncentrowali swoje wpływy głównie na południu Afganistanu, bardzo aktywnie zajmowali się uprawą przęśli skrzypowatej, z której produkuje się efedrynę, składnik metamfetaminy. Oczywiście będą dążyć do eksportu tego specyfiku na rynki globalne, co pewnie może doprowadzić też do spadku cen amfetaminy. Zachodni eksperci analizujący rynek narkotykowy w Afganistanie są przekonani, przyjście talibów do władzy oznacza zalanie świata afgańską heroiną i efedryną. Wątek stosunków Azji Środkowej z Afganistanem będziemy poruszać również w kolejnych odcinkach, więc ten temat zupełnie nie jest wyczerpany. Informujemy również o nim na bieżąco na naszym fanpage'u na Facebooku, więc zachęcam do lajkowania i komentowania postów pojawiających się w tej tematyce i oczywiście subskrybowania i klikania w dzwoneczki, bo to one dadzą Wam powiadomienie o kolejnym odcinku. Do zobaczenia przy kolejnym filmie. Cześć!